Witam Was. Jestem w Londynie, właśnie w Greenwich Park. No, dobrze wiemy, co to jest Greenwich i dlaczego to jest zerowy południk tutaj się znajduje. To właśnie Wam pokażę, że to troszkę jest nie tak. Już geograficznie południk zerowy się przesunął. A dlaczego robię ten materiał? Bo prawdziwy nasz kopernikowski, kopernikowski zerowy południk powinien przychodzić przez Kraków i niedaleko miejsc, które Wam pokażę. Także w wdzięczności Kopernikowi za jego osiągnięcie robię film w rocznik kopernikowski dwa tysiące dwudziesty drugi. I do zobaczenia w Krakowie, ale na razie idziemy oglądać zerowy południk Greenwich. I w tym miejscu to Obserwatorium Królewskie. No i schodzimy na dół w poszukiwaniu tego zerowego południka. I w tym miejscu znajduje się zerowy punkt pomiarowy, tutaj po prawej stronie wysokość. Odtąd wszystko się zaczyna liczyć. Tutaj przybliżymy. I tutaj mamy jednostki miar zapisane na tym. I oczywiście zegarek dwudziestoczterogodzinny. I w końcu dochodzimy do Greenwich zerowego przez tamtą bramkę. No i tutaj mamy zerowy punkt, zerowy punkt, czyli południk Greenwich, ale deska trochę obsypała się już, z piaskowca zrobiona, nie najlepiej, ale popatrzmy się, czy to zero jest prawdziwym zerem. I tutaj podkładamy telefonik, patrzmy się, proszę bardzo. Nie jest to, jest przesunięcie o zero przecinek osiemdziesiąt cztery set, tysięczne minuty. I idziemy szukać prawdziwego zerowego Greenwich, który nam podaje w G P S-ach. I jakie mamy przesunięcie. Także trochę natura się zmieniła, a tego nikt nie uwzględnia. I teraz jesteśmy przy Sosence, około pięćdziesięciu metrów na wschód od Greenwich. I patrzmy się, tutaj jest zerowy poludnik. Także błędy się zdarzają nawet w pomiarze Ziemi. Nic dziwnego i tutaj od tej sosenki, jak ktoś będzie zwiedzać tutaj Obserwatorium Królewski, alejka główna, to trzeba wschód pięćdziesiąt metrów przejść się. No i z tego miejsca widać nowoczesny centrum Greenwich, ale tutaj z dołu Pałac Królewski Greenwich w parku. No i fragment Tamizy pokażę wam. Nawet widoczna jakieś maszty statku stoi, zacumowanego. I tutaj Tamiza i tam jest centrum Londynu ze wszystkimi chaosami tego świata.
Mamy oryginalny wzór doktor Franc, czyli Hidden History Hunter. To już znamy ten wzór, ale opracowaliśmy i mamy nowe grafiki z nowymi rysunkami. Przede wszystkim y, będzie reklama przyszłej mojej książki. <laughs> Nowe wzory możecie zobaczyć w kolekcji. Przede wszystkim to będzie horyzont Chufu. Jak ktoś nie wie, co to jest, czyli Wielka Piramida w Giza tak zwana, to jest horyzont Chufu. I rozpoczynamy już promocję, mam nadzieję, w tym roku się uda książki. I proszę wchodzić na stronę, patrzeć się, że mamy nowe wzory i nie tylko piramidy, a inne naturalistyczne. Zobaczycie, będziecie się cieszyli. Jak myślicie, co mnie doprowadziło tutaj do Bonarki w Krakowie, na małe rondko, na, tutaj jest wyjazd na ulicę Kamieńskiego. I wszystkie szczegóły Wam zaraz przedstawię. A co to może znaczyć? Pamiętacie moje przewodnie hasło Hidden History Hunter, czyli poszukiwacz ukrytej prawdy. Witam. Zapraszam, zaraz Wam coś pokażę na rondzie i później wracamy do biura, bo tutaj strasznie wieje. I tak, zaraz Wam pokażę, gdzie się znajduje krakowski południk. Dokładne teraz współrzędne zgodnie z Greenwich to mamy dziewiętnaście stopni dwadzieścia jeden, dwadzieścia, nie, pomyliłem się, dziewiętnaście stopni pięćdziesiąt siedem minut i dwadzieścia jeden sekund. I właśnie przebiega tutaj, idę zaraz zrobię cienką białą linię na rondzie. I tutaj na tym rondzie przebiega równo y, południk krakowski wyznaczony przez Kopernika. I dlatego jestem tutaj i pokazuję Wam, że linia kopernikańska, czyli południk krakowski przebiega właśnie tutaj, a my teraz orientujemy się na Greenwich. No i niestety tak historycznie się złożyło, ale historycznie się złożyło nawet to, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok będzie rokiem Kopernika. Już oczywiście Senat zatwierdził program cały, towarzystwo, towarzystwo, które zajmują się Kopernikiem, już przygotowują się do uczczenia tego roku. Ja też się przygotowałem i powiem o zasługach Kopernika, ale już w biurze, bo tutaj jest zimno.
No i tak po robocie. Jak to się mówi, praca detektywa na czym polega? Na analizie. Właśnie lubię tym się zajmować, analizą. No i teraz, jak widzieliście, przy Bonarce przybiega południk kopernikański. Tak by powiedział, że krakowski, no to przypadek trafiło z Torunia na Kraków i przybiega właśnie przez Kraków. Tutaj Fundacja Kopernika zajmuje się badaniami tymi i właśnie przygotowuje się do uroczystości, które odbędą się z rozpoczęciem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Se, nie Sejm, Senat Polski przyjął ustawę, że będzie w Polsce rokiem kopernikańskim. Ale tutaj informacje w internecie znajdziecie ile chcecie. Ja wam zawsze przedstawiam rzeczy, których wy nie znajdziecie w internecie, tylko u mnie na kanale. Także y, zaczniemy trochę analizować. Jak mówiłem, y, już byłem w Anglii, odwiedziłem Greenwich i pokazałem, jakie błędy popełniane na dzisiaj. Greenwich było ustalone już tak dawno, dokładnie nie sprawdzicie sami w internecie. Piękne obrazki pokazują, jak to wygląda. Obserwatorium Królewskie w Greenwich, ale jednak ta linia Greenwich jest teraz przesunięta. Albo nie uzgodnili to z pomiarami, chociaż punkt pomiarowy tam w Greenwich mają, ale nie jest przesunięte o ponad pięćdziesiąt metrów na wschód. Nie wiem, jak na dzisiaj wygląda linia e, krakowskiego południka, czyli kopernikowskiego, gdzie pokazałem, będzie przebiegała przez e, rondo, trzecie rondo przy Bonarce. No i żeby e, widzieliście, jak e, przebiega przez Polskę i kiedy to było e, pierwsza mapa narysowana z Kopernika, kopernikańskim e, południkiem. Tutaj macie mapkę historyczną i oczywiście tutaj współcześnie rzucona linia na e, mapę współczesną w Google i właśnie takimi rzeczami, drobnostkami, jak ja mówię, zajmują się fundacji lub stowarzyszenia, które szanują Kopernika. Ja też oczywiście szanuję, ale jednak, jeżeli popatrzymy się na rysunek, nawet ten starszy obraz, nie pamiętam kiego to jest, Natchnienie, to, ten obraz się nazywa, Kopernik z taką bujną czupryną siedzi przy książkach i obok stoi mapa układu heliocentrycznego. No to jeżeli patrzymy się na ten układ heliocentryczny i prawidłowo policzymy obroty Ziemi w stosunku, kiedy jesteśmy obserwatorami spoza Układu Słonecznego, to wychodzi na moje. Ziemia w ciągu roku dookoła swojej osi obraca się trzysta sześćdziesiąt sześć i jedną czwartą razy. Możecie to sprawdzić. Mam na ten temat wykład. I jedyna rzecz, którą mogę podpowiedzieć, poszukiwanie nigdy nie szkodzą. Próba odnalezienia prawdy i poprawki nigdy nie szkodzi. Dlatego mówię, Greenwich jest przesunięty. Mapa, <laughs> czyli południk kopernikański przebiega przez Kraków. Możemy się cieszyć i Zapraszam do oglądania.